Hejka dziewczyny, dzisiaj przychodzę do Was z filmem o kosmetykach marki Slavia. Ja już Wam te kosmetyki pokazywałam w nowościach, ja wtedy troszeczkę ich poużywałam, ale jeszcze za mało, żeby wiedzieć jakieś konkrety i więcej Wam o nich opowiedzieć. Teraz już minęło trochę czasu, poużywałam, sprawdziłam, mam już jakąś wyrobioną opinię na temat tych kosmetyków i bardzo chętnie dzisiaj Wam nagrałam film właśnie e, <clears throat> taki dokładniejszy, bardziej opowiadający, dający Wam na pewno więcej szczegółów. Ja bardzo lubię takie filmy nagrywać, żeby też później jak gdzieś Wam pokazuję te kosmetyki w ulubieńcach, czy gdziekolwiek indziej, to po prostu później Was odsyłam do filmu dedykowanego o danych kosmetykach i wtedy nie muszę tego, tych całej informacji powtarzać, tylko macie film dedykowany. I lecimy. Zaczniemy od pierwszego, jednego z takich moich ulubieńców z tej marki, bo jeżeli mnie oglądacie, to wiecie, że jestem totalną fanką kremów pod oczy. Uwielbiam je testować. Ja mam fisia w ogóle na punkcie kremów pod oczy i to już od dawna, tak naprawdę odkąd ten kanał tworzę. Eee, po prostu kremy pod oczy to jest taki mój konik. Uwielbiam je testować, porównywać, e, dawać Wam znać, które są naprawdę godne uwagi, świetne. No i tutaj marka Slavia ma w, swoim, w swojej ofercie peptydowy krem pod oczy i to jest wygładzenie, nawilżenie. Są pe-, peptydy, trehaloza, skwalan wymienione jako główne składniki. No i peptydy, trehaloza, skwalan to są super składniki. Po pierwsze, peptydy są znakomicie, znakomicie działają przeciwzmarszczkowo. To jest taka główna zaleta peptydów. Ale one też świetnie będą na taką warstwę tego naskórka wzmacniającą działały, więc też będą wzmacniały właśnie. Ehm, poprawiały też jakość i jędrność tej skóry. Skwalan, trehaloza będą nawilżały, trehaloza też tak wycisza, nawilża, uspokaja skórę, więc pod oczami jak najbardziej jest to świetny składnik. Ehm, ogólnie w składzie tutaj też są kompleksy i wyciągi, które mają za zadanie likwidować sińce, właśnie przeciwdziałać sińcom. Jeżeli macie takie, które Wam się raz na jakiś czas pojawiają, to ten krem powinien Wam, Wam pomóc. Jeżeli macie genetycznie sińce, to ciężko z tym podziałać, ale takie sińce i opuchnięcia, które Wam się od czasu do czasu pojawiają, to jak najbardziej. Oczywiście składniki mm, przeciwzmarszczkowe, takie ujędrniające, troszeczkę liftingujące też jak najbardziej tutaj są, ale głównie, ale też dodatkowo właśnie takie regenerujące, nawilżające. Bardzo fajna propozycja, jeżeli chodzi o krem pod oczy, bo łączy takie trzy bardzo fajne funkcje, czyli działanie przeciwzmarszczkowe, liftingujące, drugie to jest nawilżające, a trzecie takie łagodzące, więc bardzo fajny krem, szczególnie na tą porę roku, kiedy ogólnie nasza skóra jest bardziej wystawiona na takie drażniące czynniki zewnętrzne. Zmiana temperatur, suche powietrze w domu, e, mróz, wiatr jakiś silniejszy, czy nie wiem, później jakieś, wiecie, zabawy na zewnątrz, jakiś śnieg, narty i tak dalej, no to jednak ta skóra jest dosyć mocno narażona na te wszystkie niedogodne czynniki. No i ten krem będzie bardzo fajnie tą skórę chronił i regenerował właśnie w taką porę roku. Ogólnie wiadomo, że całorocznie też super, ale teraz na jesień, zimę bardzo fajnie w taki krem pod oczy też się właśnie zaopatrzyć, który będzie też mocno regenerował, mocno nawilżał. No i plus do tego działał przeciwzmarszczkowo. O opakowaniach Wam już mówiłam, ale Wam jeszcze może na przebitkach pokażę, bo są przepiękne. Jeżeli chodzi o konsystencję tego kremu, to też jest bardzo, bardzo, oj, mnie bardzo satysfakcjonuje ta konsystencja tego kremu. On jest taki Wydaje się być taki tłuściutki, taki treściwy, gęsty i taka jest ta konsystencja, tylko jak nakładacie go później na skórę pod oczami i rozsmarujecie, poczekacie dosłownie chwilkę, to on ładnie się wchłania, ale czuć, że on zostawia taką bardzo fajną, pielęgnacyjną warstewkę na skórze pod oczami. Na noc dla mnie to jest w ogóle genialny efekt, nawet nakładam go troszeczkę więcej i wręcz czuję taką kojącą kołderkę, taką bardzo mocno pielęgnacyjną. Trochę powiem Wam, że on się pod oczy, jak nałożycie taką troszeczkę grubszą warstwą, nie za grubo, bo pamiętajcie, że skóra pod oczami jest cienka i też nie możecie, możecie przesadzać i nakładać zbyt dużo kosmetyków, no tylko tak więcej niż na dzień po prostu. E, to czujecie, czuć po prostu, że tam macie coś na zasadzie maski pod oczy, więc to jest bardzo, bardzo fajny efekt. E, I na dzień nakładam go po prostu troszeczkę cieńszą warstwą i on się sprawdza idealnie, korektor mi się na nim nie waży, wręcz właśnie stanowi taką bardzo fajną barierę chroniącą przed obsuszającym działaniem właśnie kosmetyków, które się tam nakłada i czynników zewnętrznych. Świetna sprawa, krem według mnie totalnie dla każdego, dla każdej grupy wiekowej, czy macie, nie wiem, dwadzieścia, czy trzydzieści, czterdzieści, pięćdziesiąt lat, nie ma to według mnie znaczenia. Bardzo fajny pomysł na prezent na święta też, ten krem pod oczy, bo to jest coś, co można też nakładać na całą twarz, nie ma problemu jako taki bardziej nawilżający krem, jeszcze taki bardziej odżywczy, bardziej regenerujący, na przykład jak, nie wiem, właśnie będzie, macie ten krem pod oczy, później będzie jakiś mróz albo podrażnicie czymś skórę, to bardzo fajnie sobie taki ten produkt nałożyć nawet na całą twarz od czasu do czasu, żeby też kojąco na przykład podziałać. Super sprawa, naprawdę świetny produkt i tak samo bardzo Wam polecam go na prezent. Teraz jest taki czas, że warto o tym chyba wspominać, więc jak najbardziej na prezent też Wam polecam, bo myślę, że każda osoba będzie zadowolona i tak samo każda z Was, niezależnie od wieku, obstawiam, że będziecie z tego kremu zadowolone. Serio, ręczę Wam całym serduchem, że ten krem pod oczy jest petardą. I kolejna petarda to jest witaminowe olejowe serum do twarzy. I ono jest opisane jako antyoksydacyjne i regenerujące. W składzie macie witaminę C, E, olej arganowy. I ja już Wam o tym serum opowiadałam, że to serum jest sztosem, jeżeli chodzi o skład. I tutaj skład to jest po prostu istna petarda, ale tak samo konsystencja, wszystko się zgadza. Jest to serum olejowe. I tutaj jeżeli chodzi o skład, macie na pierwszym miejscu w składzie olej arganowy, e, czyli super lifting, e, walka ze zmarszczkami, zapobieganie pojawianiu się zmarszczek, więc super. Do tego słuchajcie, jeszcze macie witaminę C, która będzie działała przeciwzmarszczkowo rewelacyjnie, ale też rozjaśniała przebarwienia, rozświetlała skórę, regeneru-, tak wiecie, regenerowała skórę po, po tym lecie, kiedy czy tam jesieni też na przykład, jak ta skóra jest taka poszarzała, no to witamina C to jest w ogóle jeden z moich ukochanych składników. Ja nie wyobrażam sobie nie mieć w mojej pielęgnacji witaminy C, bo to jest po prostu i witamina młodości, i witamina takiej świetlistości skóry i tak dalej, więc naprawdę jest świetna. Ogólnie macie bardzo dużo olei w składzie. Jeżeli chodzi o witaminę C, To ona jest w tej formie tetroizopalmitynianu askorbylu, czyli bardzo fajna forma i stężenie trzy procent w tej formie to jest naprawdę bardzo, bardzo dobre stężenie. Ta forma występuje w niższych stężeniach, nie trzeba takiego dużego stężenia tetroizopalmitynianu askorbylu, więc też jeżeli nie oglądałyście filmu o witaminie C, to Was do niego odsyłam, postaram się Wam go podlinkować, bo tam wyjaśniam, czym się różni który składnik i że nie zawsze stężenie ma znaczenie w witaminie C, a znaczenie ma właśnie forma, w jakiej ta witamina C występuje i tu forma tej witaminy C jest znakomita, jedna z najlepszych w ogóle. Kolejne ekstrakty, właśnie olej, kolejne cudowne olejki. Tutaj powiem Wam, że bardzo fajna mieszanka olei, plus do tego witamina C i witamina E. Także jeżeli szukacie świetnego olejku, to jest akurat coś, co ja też mojej mamie zamówię na prezent. Mama nie ogląda moich filmów, więc <laughs> mogę mówić raczej chyba, <laughs> ale raczej nie. Coś, co zamówię mamie oczywiście na prezent świąteczny, bo moja mama uwielbia robić sobie masaż płytką gua sha i naprawdę mówi, że odkąd zaczęła, przekonałam ją do tego i zaczęła to robić, to widzi kolosalną różnicę. A masaż płytką gua sha robiony na takim olejku, na takim serum, to jest w ogóle petardy, dziewczyny. Czy gua sha, czy bańki, czy dłońmi, bo nie musicie mieć gua shy, żeby można sobie znakomicie masaż robić też dłońmi, czy właśnie tymi bańkami takimi chińskimi do twarzy. Tam trzeba mieć jakiś poślizg i ten olejek plus masaż to jest petarda, słuchajcie, to macie i lifting, i podniesienie, ujędrnienie skóry, a do tego jeszcze działanie witaminy C. Więc jeżeli szukacie czegoś takiego naprawdę super przeciwzmarszczkowego, bądź jeżeli macie zmarszczki i szukacie czegoś, co Wam podziała trochę na te zmarszczki, to serio lećcie po to serum z olejkowe właśnie z witaminą C plus masaż twarzy. Kolejne bardzo fajne serum olejowe do twarzy. Tutaj jest ujędrnienie i odżywienie. Jest bakuchiol, olej konopny, olej z baobabu. I tutaj w składzie macie właśnie bakuchiol, który jest takim naturalnym odpowiednikiem e, retinolu, e, bisabolu, który bardzo ładnie będzie łagodził, e, ekstrakt z krokusa, który super, super ujędrnia i działa przeciwstarzeniowo, ekstrakt z opuncji figowej. Opuncja figowa jest nazywana naturalnym botoksem, no także wiecie, macie botoks taki naturalny w buteleczce. Witamina E, która jest też bardzo mocnym antyoksydantem przeciwzmarszczkowo, przeciwstarzeniowo działa. Skwalan, który super nawilża, odbudowuje warstwę hydrolipidową. No skwalan jest w ogóle świetnym składnikiem. Olej konopny, z pestek malin, z nasion jabłka, z baobabu, arganowy olej tutaj też jest w składzie, więc to będzie bardzo fajne serum też dla tych z Was, które mają, chcą działać przeciwzmarszczkowo, ujędrniająco, ale mają cerę może bardziej mieszaną, tłustą. Natomiast jeżeli macie cerę taką bardzo skłonną do wyprysków, to to będzie świetne dla Was, bo olej konopny w ogóle jest super dla cery mieszanej, takiej trądzikowej, problematycznej, więc jak macie bardzo tłustą cerę, taką zapychającą się, to to będzie bardzo, bardzo fajne serum olejowe przeciwzmarszczkowe, więc jeżeli macie właśnie taką cerę, a chcecie na przykład wykonywać sobie masaż płytką gua sha, czy ręką, czy tam bańką chińską i potrzebujecie jakiegoś fajnego serum olejowego do tego masażu, no to to będzie dla Was petarda, bo ono się sprawdza rewelacyjnie. Zresztą Wam pokazuję.
Co tam wcześniej pokazałam, buteleczki, o, wyglądają tak przepiękne, według mnie bardzo eleganckie, także na prezent też jest to bardzo fajny wybór. No i bogactwo składników, jakość tych składników, bo tutaj skład jest naprawdę przegenialny ponownie. I tak, ale nie bójcie się, olej arganowy na pewno też Wam nie stworzy problemu, żebyście tutaj czasem nikt źle tego nie zrozumiał. Nie, po prostu ten będzie bardzo fajnie, olej konopny też wycisza zmiany, działa przeciwtrądzikowo, e, zapobiega powstawaniu kolejnych niedoskonałości. Jak macie jakieś niedoskonałości czy stany zapalne, to olej konopny też bardzo fajnie je łagodzi, także po prostu on ma dodatkowe takie właściwości super u cer mieszanych. Kolejny świetny pomysł na prezent <clears throat> dla kogoś, jeżeli tak nie wiecie do końca, jaką ta osoba ma cerę. To jest peptydowy krem do twarzy na noc i tutaj macie peptydy, tej, ten kompleks Argireline, bakuchiol, ceramidy, więc ogólnie super krem na teraz, czy dla siebie, czy na prezent, ponieważ to są składniki, które będą super regenerowały, będą działały przeciwzmarszczkowo, będą odbudowywały warstwę hydrolipidową, będą pięknie dbały o tą zewnętrzną warstwę naskórka właśnie, pięknie go przebudowywały tą skórę, zagęszczały też, więc naprawdę składowo na ten moment to jest świetna sprawa. Oczywiście działanie przeciwzmarszczkowe peptydów też tutaj mocno będzie wychodziło. Do tego jest jeszcze bakuchiol, który też bardzo fajnie działa przeciwstarzeniowo. Ceramidy też działają fajnie, jeżeli chodzi o ujędrnienie. Co tu jeszcze jest? O, jest ekstrakt z sezamu, on działa bardzo fajnie, tak konkretnie liftingująco. Inulina, ona też jest prebiotykiem, więc będzie działała na mikrobiom po prostu Waszej skóry, co też jest bardzo istotne, też jeżeli macie jakąś cerę może bardziej problematyczną. I ogólnie na teraz to jest bardzo fajny dodatkowy skład. Ja ten krem bardzo polubiłam stosować na noc, on ma taką bogatszą konsystencję. Jeżeli pytacie o zapachy na przykład, to one są bardzo delikatne, to nie jest, nie ma tutaj jakichś mocnych, wyczuwalnych zapachów, dlatego też Wam podkreślam, że na przykład na prezenty to jest super, są to super kosmetyki, bo właśnie też nie, tam nie trzeba na gusta zapachowe gdzieś tam uważać, bo one bardzo, bardzo delikatnie, naturalnie pachną, ale bardzo delikatnie. I ten krem właśnie bym powiedziała, że jest taki treściwszy, natomiast nie zostawia jakiejś tłustej powłoki na skórze, bo wiem, że wiele osób z cerą mieszaną na przykład tego nie lubi, więc tu się nie martwcie, tłusta powłoka nie zostaje. Jeżeli macie cerę suchą, on się super sprawdzi u Was na dzień, bo właśnie on nie zostawia tłustej warstwy. Także makijaż na nim się też będzie bardzo fajnie, fajnie trzymał, nie wytłuszcza. Ja raczej nie lubię kremów, które wytłuszczają, ten nie, ale przynajmniej w przypadku mojej cery to jest super krem na noc i tym bardziej właśnie kiedy ja chcę taką regenerację, no bo jak już się zaczną jakieś minusowe temperatury, to myślę, że to w ogóle będzie petarda, jest takie ukojenie po prostu na noc. Dalej jest lekki krem do twarzy na dzień, nawilżenie i ochrona przed światłem niebieskim. I tutaj macie niacynamid, borówkę, kwas hialuronowy. Borówka właśnie ma takie udowodnione, <clears throat> udowodnione działanie ochronne przeciw światłu niebieskiemu, więc super, idealny krem na dzień. Ja już Wam o świetle niebieskim kiedyś opowiadałam. Warto zwracać uwagę i jak macie możliwość wyboru kremu na dzień, który chroni Was przed tym światłem niebieskim, no to warto sobie dodatkowo zastosować. Oczywiście tutaj filtry Typowo filtry S P F, które mają ochronę przeciw promieniowaniu niebieskiemu, też są super, no i warto filtry stosować. Ale jeżeli jeszcze do tego dodatkowo macie krem, który Was przed tym chroni, no to według mnie super. Jest kwas hialuronowy, który nawilża, jest dużo takich składników nawilżających, niacynamid, który świetnie reguluje pracę gruczołów łojowych, zapobiega przetłuszczaniu się skóry, więc jak macie cerę problematyczną, to warto się niacynamidem w ogóle zainteresować i ten krem też może być bardzo fajny dla Was. Zielona herbata i ona też fajnie działa antyoksydacyjnie, w połączeniu z tą borówką super tutaj to, to razem gra. Dodatkowo jest też sok z czereśni, który też fajnie chroni tą skórę. Bardzo ciekawe składniki, bardzo fajny dobór i taki sensowny dobór składników. Ogólnie w tej marce powiem Wam, że naprawdę te składniki są super podobierane. Już chyba wcześniej Wam o tym powiedziałam, że naprawdę, jak Wam w nowościach pokazywałam, że naprawdę w tej marce widać taką sensowność doborów składników. No tutaj oczywiście opakowania są takie same i jeżeli chodzi o ten krem, to ten krem bardzo fajnie się właśnie sprawdza na dzień. I jeśli chodzi o konsystencję tego kremu, to on jest lżejszy, przynajmniej w moich odczuciach jest lżejszy niż ten peptydowy. No i ten spokojnie ja mogę na dzień używać. To będzie w ogóle genialny krem też składowo i jeżeli chodzi o konsystencję i to, co on robi ze skórą. Genialny krem właśnie na zimę. Ja go nakładam taką cieńszą warstwą po prostu, bo on jest, no może nie chcę powiedzieć jakiś, że bardzo treściwy, ale jak macie skórę suchą, to możecie go sobie nałożyć więcej, natomiast cery mieszane, tłuste, taką no normalną warstwę bym powiedziała po prostu i naprawdę fajnie się dosyć szybko wchłania, nie trzeba czekać nie wiadomo ile, przynajmniej na cerze mojej mieszanej, więc myślę, że sucha to już w ogóle nałożycie i możecie się za chwilę malować. Zostawia bardzo fajną warstwę na skórze, taką jedwabistą, nie wiem jak to powiedzieć, ta warstwa jest świetna, bo czujecie, że Wam chroni skórę, ale to nie jest tłuste, to nie jest lepkie, pięknie przykleja puder, podkład, jeżeli stosujecie i to wszystko wygląda tak miękko, ładnie, naturalnie, że puder nie jest taki matowy. Bardzo, powiem Wam, że u mnie bardzo fajnie pod makijaż się ten krem sprawdza, że ta twarz jest taka plastyczna, ładnie to wszystko wygląda, a tym bardziej jednak jesienią i zimą, kiedy te zmiany temperatur odwadniają nam skórę, no jest z tym problem, żeby ta skóra wyglądała tak świetliście, ładnie, ale żeby to było nie takie wysuszone, żeby nie odstawały suche skórki, ale też żeby to nie było przetłuszczone od tego, że nam się za dużo sebum produkuje, bo znowu ta skóra się broni w ten sposób. Świetny efekt, bardzo ładne wykończenie jak dla mnie makijażu po zastosowaniu tego kremu. Także też na dzień według mnie super krem i jak dla mnie dla każdego rodzaju cery, znowu bez problemu. No i ostatni, świetny też skład, tutaj jest taki bardziej aktywny jeszcze skład, krem do twarzy na dzień z aktywną witaminą C w stężeniu trzech procent, rozświetlenie ujędrnienie, jest betaina, jeżyna, kwas hialuronowy, oczywiście witamina C też w formie izopalmitynianu askorbylu, więc świetna forma witaminy C, kwas hialuronowy, no, który będzie bardzo ładnie działał nawilżająco, przeciwzmarszczkowo dzięki temu też. Tutaj w składzie macie też gumę akacjową, która daje efekt szybkiego liftingu skóry i ujędrnienia oraz opóźnia pojawianie się skutków starzenia się skóry. Więc też jeżeli szukacie takiego liftingu, świetnego kremu na dzień, który też będzie, ale na noc też go możecie ogólnie używać.
który będzie bardzo fajnie działał tak liftingująco, e, przeciwzmarszczkowo, rozświetlająco, tak odmładzająco, odświeżająco też na tą skórę. No to jest świetny, świetny kosmetyk. Ekstrakt z jeżyny, która działa super silnie antyoksydacyjnie, w ogóle wszystkie owoce te jagodowe są takie super antyoksydacyjne. Ekstrakt z kasztanowca, który poprawia koloryt skóry. On też opóźnia pojawianie się wolnych rodników i też uszczelnia naczynia, więc jak macie cerę na przykład naczynkową, to witamina C plus ekstrakt z kasztanowca to jest bardzo fajne połączenie, jeżeli macie problemy z naczynkami. Super krem dla osób z cerą bardziej dojrzałą, więc też jeżeli szukacie czegoś na przykład teraz na prezent dla mamy, czy dla kogoś z cerą dojrzałą, to będzie to świetny krem. Mm, super pomysł, jeżeli chcecie po prostu podziałać sobie, albo macie cerę naczynkową, albo chcecie podziałać sobie mocno z witaminą C w formie kremu na przykład. Ten krem możecie używać na dzień i na noc. Każdy z nich tak naprawdę możecie używać na dzień i na noc i nie ma najmniejszego problemu. Możecie sobie to miksować, zależy czego tam ta wasza skóra potrzebuje. I tutaj konsystencja znowu, jak nabieracie ogólnie te kremy, czy nakładacie na twarz, one wszystkie mają dosyć podobną konsystencję, ten z peptydami jest może troszkę bogatszy. Natomiast ogólnie wszystkie one są bardzo podobne konsystencją. Wydają się być dosyć ciężkie, jak je weźmiecie na dłoń, tak samo krem pod oczy. Natomiast jak je rozprowadzicie na skórze, to one w jakiś magiczny sposób po prostu na tej skórze działają. Nie są ciężkie, nie są tłuste, nie są lepkie, są bardzo komfortowe, bardzo, bardzo przyjemne. Mam nadzieję, że powiedziałam was, Wam wszystko, co Was interesowało. Jeżeli macie jeszcze jakieś pytania a propos tych kosmetyków, albo co dobrać, żebym Wam coś tam doradziła, bo nie jesteście do końca pewne, to piszcie w komentarzach, ja Wam oczywiście odpowiem i jeszcze więcej informacji tutaj podpowiem, ale bardzo Was zachęcam do zajrzenia na stronę marki, do poczytania o tych kosmetykach, może się na coś skusicie, bo naprawdę jak dla mnie świet, kolejna świetna polska marka na naszym rynku, warta zainteresowania, szczególnie teraz w okresie świątecznym, żeby kogoś zaskoczyć jakąś nową marką, właśnie podarować na prezent jakieś kosmetyki nowej marki, bo jeszcze mało osób o tej marce na pewno słyszało, więc możecie się jeszcze wykazać po prostu i czymś, nie wiem, mamę czy tam siostrę na przykład, czy babcię zaskoczyć jakąś nowością i naprawdę są genialne. Ja powiem Wam, że krem pod oczy to serum z witaminą C i któryś z kremów to są genialne, ale genialne kosmetyki, które każdemu według mnie podpasują, jeżeli chodzi o pomysł na prezent i dla Was też bardzo serdecznie Wam polecam. A jeżeli szukacie świetnych, świetnego serum pod masaż, pod masaże skóry, no to wybierzcie sobie któryś z nich i gwarantuję Wam, że będziecie bardzo zadowolone efektami, które Wam przyniosą takiego ujędrnienia, liftingu. Myślę, że naprawdę mm, składy tutaj są takie chapeau bas, że będziecie przezachwycone. Dobra, to wszystko. Czekam na Wasze komentarze. Dajcie znać, czy film Wam się podobał, czy Was ta marka zainteresowała. No mnie składami ona bardzo zainteresowała. Uwielbiam, jak po prostu na naszym rynku pojawiają się takie firmy, które mają tak genialne składy, że po prostu patrzycie i mówicie, dobra, jest, jest super, cena adekwatna do jakości. Więc naprawdę ja się mega, mega cieszę i czekam na Wasze komentarze.